17. edycja Suwałki Blues Festivalu oficjalnie rozpoczęta. W piątek władze miasta na czele z Czesławem Renkiewiczem, prezydentem Suwałk, oraz organizatorzy i artyści, m.in. Jan Chojnacki, członek Rady Artystycznej Festiwalu, odsłoniły pamiątkową tablicę festiwalu na ulicy Chłodnej. Odsłonięcie miało być w czwartek, ale nie dopisała pogoda. Ulewny deszcz popsuł plany. Dziś tradycji stało się zadość.
Suwałki Blues Festival trwa od wczoraj. Wczoraj mieliśmy zaplanowane tradycyjne przedsięwzięcie odsłonięcia kolejnej tablicy w Alei Gwiazd Bluesa na ulicy Chłodnej. I wczoraj nam nie wyszło, ale tradycji musi stać się zadość. Suwałki Blues Festival to zawsze kropi nam z nieba, ale ten deszcz może był potrzebny. Szanowni Państwo, co się odwlecze, to nie uciecze. Dzisiaj mamy wielką radość i przyjemność odsłonięcia kolejnej tablicy. Jak sobie idąc tutaj
To jest takie miejsce, w którym każdy, kto przyjedzie, czuje się jak u siebie w domu. A jeżeli do tego dorzucimy najbardziej organiczną muzykę, jaką jest blues, to oczywista sprawa, że Suwałki Blues co roku niezmiennie i z ogromną ochotą.
Tegoroczny Suwałki Blues Festival to 3 dni wypełnione muzyką, ponad 40 zespołów, prawie 300 muzyków z Polski, Europy i świata. Koncerty plenerowe odbędą się na scenach głównych przy ratuszu i w Parku Konstytucji 3 Maja oraz na placu Marii Konopnickiej. W programie koncerty akustyczne, śniadania bluesowe, parada motocykli i koncert na mobilnej platformie oraz koncerty w ramach Polish Blues Challenge. Bluesowi wykonawcy i zespoły z USA, Wenezueli, Wielkiej Brytanii, Włoch, Francji, Chorwacji, Niemiec czy Szwecji. To edycja bardzo różnorodna.
Bardzo różnorodna, że świadczy o tym, że blues korzeniami jest wielu gałęzi muzyki i że jest taki międzypokoleniowy, bo będziemy mieli wykonawców od 20 do 70, a nawet i 80 lat wieku. Także rozmaitość, atrakcyjność i dobre, dobre nuty.
Ta różnorodność przyciąga fanów bluesa z całego kraju i z zagranicy.
Mógłbym z nią do kina, budować dla niej dom. Mógłbym dla niej wszystko teraz, tego chcę.
Przyjeżdżamy tutaj od kilkunastu lat, bo tu jest po prostu świetnie. Jest bardzo dobry blues, jest wiele polskich zespołów, znakomite zagraniczne zespoły, z Ameryki zawsze dwie, trzy gwiazdy takie z pierwszej ligi, także no, przebierać można, to jest tyle koncertów, niektóre się nakładają.
Ja drugi raz jestem tutaj, no i świetnie się bawię.
Radio 5.